Trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie dotyczące możliwości realizacji K D P w naszym kraju. Czy polskie firmy są w stanie zbudować takie linie, czy są w stanie dostarczyć materiały i tu naprawdę możemy być spokojni. Tak, są firmy, które eksportują czy rozjazdy, czy podkłady pod koleje dużych prędkości w Europie, więc ten potencjał na polskim rynku jest. Ja się bardzo cieszę z takiej zmiany po zmianie władzy, że zostały powołane w C P K grupy robocze z przedsiębiorcami, którzy tutaj w Polsce inwestują po to, żeby prowadzić taki dialog techniczny co do możliwości właśnie polskich firm czy polskich w sensie ulokowanych tutaj płacących podatki w całokształcie tej budowy. Pierwszej budowy oczywiście, która mam nadzieję rozpocznie się za dwa lata, czyli Y bezdyskusyjna linia, bo tam są bardzo duże potoki pasażerów, ale to, co taki niedosyt czuję po tej prezentacji premiera Tuska, to linia nie powinna się kończyć w Poznaniu. Mam nadzieję na rozmowy z Niemcami, żeby pociągnąć szybką kolej do Berlina. Linia nie może się kończyć we Wrocławiu. Tutaj Czesi są bardziej skorzy do rozmów, żeby zbudować połączenie w kierunku Pragi. Czy linia też nie powinna się kończyć w Katowicach? Ta, myślę tutaj o szybkiej kolei, którą mamy w postaci centralnej magistrali kolejowej, ale skoro ją podwyższamy już w przyszłym roku na dwieście pięćdziesiąt na godzinę, to także ta linia z Katowic w kierunku Ostrawy powinna pójść, bo ta Ostrawa jest takim ciekawym punktem, gdzie można potem kolejowo do kilku stolic Europy Południowej dotrzeć. To, co jest bardzo ważne, na kolej dużych prędkości, w przeciwieństwie do lotniska centralnego, dostać możemy pieniądze z Unii Europejskiej. Tego w tej chwili nie ma w żadnych programach i być może jest jakaś szansa, żeby takie środki uzyskać, ale raczej patrzyłbym tutaj na taką reformę systemu finansowania infrastruktury, która w tej chwili jest prowadzona w resorcie finansów. To przede wszystkim chodzi o to, żeby fundusz kolejowy miał mniej więcej takie możliwości finansowania inwestycji jak fundusz drogowy, między innymi, żeby mógł się zadłużać. To w moim przekonaniu chyba będzie taki pierwszy zaczątek, pierwsze miejsce, gdzie te pieniądze na kolej dużych prędkości znajdziemy. Jeżeli już się porywamy na taką dużą prędkość, powyżej trzystu kilometrów na godzinę, to tak jak w przypadku K D P dotychczas przedstawianych, ja bym chciał też jedno wiedzieć. Ja wiem, że ciężko przewidzieć, jak będą ceny prądu się kształtować za dziesięć piętnaście lat, ale żebyśmy dzisiaj wiedzieli na te ceny, które są w tej chwili, jaki to będzie koszt dla pasażera, bo tu jest też bardzo ważny i niepotrzebnie jakiś taki wzbudzany niepokój w tych regionach, gdzie ta kolej dużych prędkości ma nie dojeżdżać. To nie jest inwestycja, która służy wykluczeniu komunikacyjnemu, bo ta kolej musiałaby się zatrzymać co pięć do dziesięć kilometrów, no jest to absurdem. To jest bardzo ważne, żeby zbudować cały system kolejowy, a więc połączenia wewnątrz regionu, aglomeracyjne, regionalne, połączenia między regionami, między dużymi miastami i oczywiście tam, gdzie są potoki, mówimy o kolei dużych prędkości. Na razie ten Y taki wewnątrz kraju został namalowany. Nie zostało to namalowane, chociaż te czasy przejazdu do Gdańska w okolicach stu minut czy do Torunia wskazują, że tam właśnie będziemy budować kolejną linię, czyli przedłużenie centralnej magistrali kolejowej. Mam nadzieję, że kolejne etapy zostaną pokazane, bo chociażby bardzo ważnym jest projekt Rzeszów, Tarnów, Kraków, Katowice, Wrocław. Ta masz się prosić, żeby zbudować szybkie połączenie i odciążyć system autostrad czy dróg krajowych od ruchu. Więc tutaj znów czekamy na szczegóły, dokładne finansowanie, ale rzeczywiście, żeby kolej stała się konkurencyjna, już nie wystarczy grzebać przy tej infrastrukturze sto sześćdziesiąt na godzinę. Musimy pójść i ja się nie boję tej prędkości powyżej trzystu kilometrów, zwłaszcza że konstrukcyjnie mieliśmy linię budować na trzysta pięćdziesiąt, a początkowo ta prędkość dla pojazdów miała być dwieście pięćdziesiąt na godzinę. Jest to na pewno bardziej konkurencyjne, ale to, co jest bardzo też ważne, koszty utrzymania musimy poznać i dla pasażera koszty biletu.